Śmierć jest bez wątpienia najgłębszą i najbardziej niezgłębioną tajemnicą ludzkiej egzystencji. Dla zdecydowanej większości z nas sama myśl o tym ostatecznym momencie, tej chwili, w której serce przestaje bić, a płuca po raz ostatni wypuszczają powietrze, niesie ze sobą gęstą mgłę niepewności, strachu i pytań, które odbijają się echem w ciszy nad ranem. Co tak naprawdę dzieje się, gdy oczy zamykają się na ten świat? Czy czeka nas otchłań ciemności, czy natychmiastowe przebudzenie? Czy będzie to samotna przeprawa, czy chwalebne spotkanie z boskością? Te pytania dręczą ludzkość od zarania dziejów. Jednak święta siostra Faustyna Kowalska, wielka polska apostołka Bożego Miłosierdzia, znana ze swojej mistycznej zażyłości ze światem nadprzyrodzonym, nie zostawiła nas jedynie z domysłami. Przekazała nam żywe relacje, refleksje, które wykraczają poza chłodną teologię i dotykają duszy ciepłem nadziei. Jej wizje ujawniają, że śmierć nie jest ostatecznym murem, lecz bramą. Nie jest końcem drogi, ale początkiem nowej, majestatycznej podróży. W tej właśnie chwili zapraszam Cię, abyś odłożył na bok strach i otworzył serce na poznanie. Odkryjmy, co dzieje się w pierwszej godzinie po śmierci według mistycznej mądrości świętej Faustyny. Oddzielenie duszy, namacalna obecność aniołów, pierwsze spojrzenie Boga i odsłonięcie wiecznej prawdy. Zanim jednak przekroczymy tę mistyczną zasłonę, chciałbym prosić o prosty, ale potężny gest. Sprawdź, czy subskrybujesz już ten kanał. Subskrybując i włączając powiadomienia, dzwoneczek, gwarantujesz sobie, że będziemy kontynuować tę wspólną wędrówkę wiary i odkryć. A jeśli ten temat porusza Twoje serce, zostaw łapkę w górę już teraz. Pomoże to tej wiadomości nadziei dotrzeć do innych dusz, które desperacko potrzebują usłyszeć o Bożym miłosierdziu. Teraz weź głęboki oddech. Rozpoczynamy podróż w nieznane. Oddzielenie, dusza i ciało. Gdy nadchodzi ostateczna chwila, jednym z pierwszych zjawisk duchowych opisywanych w mistyce chrześcijańskiej, a głęboko zgodnym z doświadczeniami świętej Faustyny, jest proces oddzielenia. Dla sprawiedliwych nie jest to wydarzenie gwałtowne, lecz wyzwolenie. Wyobraź sobie fizyczne uczucie ogromnego ciężaru, który dźwigałeś przez dekady. Ciężar grawitacji, bólów stawów, chronicznego zmęczenia, znikający w mgnieniu oka. Ta chwila wyznacza początek trajektorii, która ignoruje prawa fizyki i prowadzi nas bezpośrednio w sferę ducha. Dla świętej Faustyny ten moment nie był jedynie biologicznym procesem niewydolności narządów. Było to wydarzenie liturgiczne, święte.
Nauczała, że dusza zaczyna oddzielać się od ciała z taką samą elegancją i naturalnością, z jaką motyl, wreszcie dojrzały, przebija sztywną i ograniczającą powłokę swojego kokonu. Ciało, niegdyś świątynia i pojazd, teraz spoczywa bezwładnie, dopełniając swego cyklu w prochu ziemi. Ale dusza, dusza odkrywa, zdumiona i zachwycona, że jest bardziej żywa niż kiedykolwiek. Uświadamia sobie, że może latać. Świadomość się rozszerza, zmysły duchowe wyostrzają. To, co wcześniej widzieliśmy jakby w zwierciadle, niejasno, teraz zaczyna nabierać konturów absolutnej rzeczywistości. Strażnicy przejścia. W tym momencie przejścia, gdzie świat materialny zaczyna znikać jak sen po przebudzeniu, święta Faustyna relacjonowała, że samotność jest iluzją. Nikt nie umiera sam. W ułamku sekundy śmierci obecność aniołów staje się widoczna i namacalna. Te istoty, w które wiara kazała nam wierzyć, ale których nasze cielesne oczy rzadko widziały, objawiają się w swojej dyskretnej i potężnej chwale. Ci niebiańscy posłańcy odgrywają kluczową rolę, są przewodnikami przeprawy. Ich misją jest prowadzenie duszy z niezachwianym spokojem, oferowanie natychmiastowego pocieszenia i ochrona przed wszelkimi atakami sił negatywnych, które ewentualnie próbowałyby rzucić swoje ostatnie cienie zwątpienia lub rozpaczy. Faustyna w swoich pismach często podkreślała żywotną wagę utrzymywania jeszcze za życia intymnej i codziennej relacji z naszym aniołem stróżem. Są oni pierwszymi przyjaznymi twarzami, jakie zobaczymy, sugerowała mistyczka. Wyobraź sobie tę scenę. Właśnie opuściłeś ciało fizyczne, otoczenie może wydawać się obce, nowe i wtedy ktoś się zbliża. Świetlista, ale znajoma obecność. Rozpoznajesz tę energię? To ten, który był przy tobie, gdy płakałeś samotnie w pokoju. Ten, który chronił cię w tym wypadku, do którego o włos nie doszło. Twój anioł stróż wyciąga rękę i mówi: nie lękaj się, znam drogę. Stan duszy podczas tego procesu zależy w dużej mierze od życia, jakie prowadził dany człowiek, czy to Jan, czy Anna. Dusza, która żyła modlitwą, pełniła uczynki miłosierdzia i szukała szczerej pokuty, jest przygotowana. Rozpoznaje światło. Z ufnością chwyta dłoń anioła. Z drugiej strony życie prowadzone świadomie z dala od Boga może uczynić ten moment burzliwym, pełnym lęku i zamętu. Święta Faustyna ostrzegała nas przed pilną potrzebą ciągłego przygotowywania się na to nieuniknione spotkanie.
Mimo tajemnicy, która spowija śmierć, widziała ona ten moment jako najwyższe odbicie Bożego miłosierdzia. Głęboko wierzyła, że nawet w ostatnim tchnieniu Pan ofiarowuje duszy ostateczną chwilę jasności, ostatnią szansę na szczere zwrócenie się do Niego. Dlatego życie w komunii z Bogiem nie jest tylko regułą religijną, jest kluczem do spokojnego przejścia, gdzie strach ustępuje miejsca pokojowi. Pierwsze spojrzenie. Spotkanie z boskością. Po łagodnym oddzieleniu i przyjęciu przez aniołów następuje moment największego duchowego wstrząsu, jakiego może doświadczyć stworzona świadomość. Pierwsze spotkanie twarzą w twarz z boskością. Według objawień udzielonych świętej Faustynie, ten moment jest po ludzku nie do opisania. Język zawodzi, słowa się łamią. Dusza nagle widzi się otoczoną światłem, które nie razi wzroku, ale przenika istotę. Jest to światło, które odbija nieskończoną miłość i niezgłębione miłosierdzie Boga. Dla tych, którzy żyli szukając oblicza Stwórcy, to doświadczenie jest powalającym przyjęciem. To jak powrót syna marnotrawnego, ale podniesiony do boskiej potęgi. To uczucie ostatecznego powrotu do domu po długiej i wyczerpującej podróży po obcych krainach. Faustyna opisywała, że w tym spotkaniu dusza czuje miłość tak czystą, tak gęstą i realną, że wszelka ziemska przyjemność czy radość wydaje się przy niej prochem i popiołem. Jest to bezpośrednia manifestacja boskiej istoty i jest tu kluczowy szczegół. Dusza uświadamia sobie, że jest całkowicie poznana. Nie ma już tajemnic, nie ma masek społecznych, nie ma usprawiedliwień, które dajemy sobie przed lustrem. Przed Bogiem jesteśmy widziani w naszej całości, nasze najcichsze cnoty i nasze najbardziej ukryte wady. Wszystko jest nagie i jawne w Jego oczach, ale w przeciwieństwie do tego, co projektuje ludzki strach, to boskie światło nie szuka upokorzenia, szuka objawienia prawdy. Dla kogoś, kto starał się żyć wolą Bożą, to objawienie przynosi radość i pełnię. Jednak dla tych, którzy systematycznie ignorowali boskie wezwanie, to spotkanie może przynieść ostry ból. Nie ból zewnętrznej kary, ale ból własnego sumienia, które uświadamia sobie dystans, jaki samo stworzyło między sobą a Stwórcą. Święta Faustyna, sekretarka miłosierdzia, podkreślała, że nawet w tej chwili celem Boga nie jest zimne potępienie, ale oferta miłosierdzia. Bóg w swojej nieskończonej dobroci pragnie, aby dusza zrozumiała głębię Jego miłości. Chwila na refleksję.
Jak ty przygotowujesz się na to spojrzenie? Każda wyszeptana modlitwa, każda szklanka wody podana spragnionemu, każda chwila wiary w ciszy twojego pokoju przyczynia się do tego, byś w tym dniu mógł wytrzymać spojrzenie Boga z ufnością dziecka, a nie z przerażeniem obcego. Jeśli to przesłanie ma dla ciebie sens, napisz w komentarzu poniżej: Jezu, ufam Tobie. Stwórzmy łańcuch modlitwy w komentarzach. Film życia, objawienie prawdy. Po początkowym wstrząsie spotkania ze światłem dusza przechodzi przez kluczowy moment, często nazywany sądem szczegółowym lub oświeceniem sumienia. Jest to objawienie prawdy o własnym istnieniu. Święta Faustyna opisywała ten proces jako doświadczenie panoramiczne. To tak, jakby całe życie człowieka, czy to Andrzeja, czy Małgorzaty, rozwijało się przed nim, nie w powolnym ziemskim czasie chronologicznym, ale w natychmiastowym i całkowitym zrozumieniu. Wyobraź sobie oglądanie filmu z własnej podróży, ale nie przez swoje oczy przyzwyczajone do samoobrony. Oglądasz go oczami prawdy absolutnej. W tym momencie wszystkie czyny, wszystkie wypowiedziane i niewypowiedziane słowa, a nawet najbardziej intymne myśli nabierają wagi i koloru. Wszystko jest oświetlone przez boski plan. Faustyna nauczała, że celem tego filmu nie jest potępienie, lecz jasność. To najwyższa okazja, by zrozumieć, jak każda decyzja, choćby wydawała się wtedy błaha, przyczyniła się do zbliżenia nas lub oddalenia od miłości. Dusza dostrzega z krystaliczną jasnością konsekwencje swoich wyborów. I nie tylko konsekwencje dla samej siebie, ale efekt domina, jaki jej działania miały na życie innych. Dobre uczynki błyszczą jak diamenty. Akty miłosierdzia, szczere modlitwy, gesty przebaczenia, których nikt nie widział. Wszystko to jaśnieje jak światła, które wzmocniły więź z boskością. Z drugiej strony błędy, zaniedbania, egoizm i grzechy jawią się jako cienie, plamy, które zaciemniły drogę i zraniły mistyczne ciało Chrystusa. Święta Faustyna podkreślała wagę życia świadomego. Nic nie umknie oczom Boga, mawiała. Ale nie mówiła tego, by wywołać panikę, lecz by obudzić odpowiedzialność. Uświadamiając sobie głębię konsekwencji naszych czynów, jesteśmy wezwani już dziś do refleksji. Jesteśmy zaproszeni do szukania skruchy i pojednania, póki jeszcze stąpamy po ziemi. Nawet w obliczu tego objawienia, które może być bolesne, Boże miłosierdzie pozostaje obecne.
Dusza nie jest pozostawiona sama z ciężarem swoich upadków. Aniołowie i święci wstawiają się, oferując pocieszenie i zachętę, aby dusza zaakceptowała prawdę o sobie i zapragnęła koniecznej przemiany. Das Trybunał Łaski, sąd duchowy. Gdy prawda o życiu zostaje w pełni odsłonięta, dusza jest prowadzona do decydującego momentu sądu. Święta Faustyna opisywała ten proces jako bezpośrednie spotkanie ze sprawiedliwością Boga, ale sprawiedliwością, która nigdy nie oddziela się od miłosierdzia. Każdy wybór dokonany na ziemi jest analizowany w świetle miłości. Tego sądu nie należy traktować z absolutnym przerażeniem, jakbyśmy stali przed kapryśnym tyranem. Jest to sprawiedliwa ocena. Bóg bierze pod uwagę nie tylko działania zewnętrzne, ale i wewnętrzne intencje, rany, które nosiliśmy, walki, które toczyliśmy w ukryciu. Sąd duchowy jest wyrazem doskonałej równowagi. Tutaj cnoty kultywowane, pokora, dobroć, cierpliwość i niezachwiana wiara są wywyższane. Podobnie grzechy niewyspowiadane i zaniedbania wobec bliźniego mają swoją wagę. Święta Faustyna potwierdzała, że przygotowanie do tego trybunału musi zacząć się teraz. Zachęcała wiernych do regularnego korzystania z sakramentu spowiedzi. Spowiedź, nauczała, nie jest tylko oczyszczeniem duszy, jest aktem pokory, który pokazuje Bogu nasze szczere pragnienie pojednania. Ponadto podkreślała moc nieustannej modlitwy. Modlitwa wzmacnia muskulaturę duszy, przygotowując ją do życia zgodnie z wolą Bożą. Na tym sądzie dusza ma adwokata. Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, wstawia się za tymi, którzy mimo swoich upadków starali się żyć miłością i szukali miłosierdzia. Odczuwalna jest również obecność anioła stróża, świadczącego na korzyść duszy, przypominającego dobro czynione w ciszy, tam, gdzie widział tylko Bóg. Dla wielu sąd jest momentem nadziei, ponieważ nawet dusze, które potrzebują oczyszczenia, znajdują tam nieodwołalną obietnicę przebaczenia i życia wiecznego. Punkt 3. Przeznaczenia, wieczna decyzja. Po sądzie definiuje się przeznaczenie duszy. Według teologii katolickiej potwierdzonej wizjami świętej Faustyny, ta decyzja nie jest arbitralna. Jest potwierdzeniem stanu, w jakim dusza wybrała żyć. Istnieją trzy możliwości na horyzoncie wieczności: niebo, czyściec lub piekło. Niebo, niekończąca się radość. Dla tych, którzy żyli w wierze, nadziei i miłości, cel jest jasny i świetlisty.
Niebo. Święta Faustyna opisywała niebo nie jako statyczne miejsce, ale jako stan doskonałego i dynamicznego zjednoczenia z Bogiem. To szczęście nie do opisania. Z dala od wszelkiego cierpienia, łez czy bólu, dusza wchodzi w pełną komunię ze Stwórcą, spotyka świętych i zanurza się w pokoju, który nigdy się nie kończy. 2. Czyściec. Ogień miłości, który oczyszcza. Dla tych, którzy umierają w łasce Bożej, ale wciąż niosą przywiązanie do grzechu lub niedoskonałości, które muszą zostać oczyszczone, kolejnym etapem jest czyściec. Święta Faustyna odwiedzała czyściec w wizjach mistycznych. Nauczała, że czyściec nie jest to miejsce mściwej kary, lecz koniecznego oczyszczenia. To jak złoto, które przechodzi przez ogień, by stać się czystym. Dusza cierpi tam ból tęsknoty za Bogiem, ale cierpi z niezachwianą nadzieją. Wie, że jest zbawiona. Faustyna mówiła o czyśćcu z nutą nadziei, ponieważ tam Boże Miłosierdzie wciąż działa intensywnie, przygotowując duszę do świętości, której nie osiągnęła w pełni na ziemi. 3. Piekło, tragedia wyboru. Z drugiej strony, dla dusz, które w sposób świadomy, wolny i ciągły odrzucały miłość Boga aż do ostatniej chwili, przeznaczeniem może być piekło. Święta Faustyna mówiła o tej możliwości z ogromnym smutkiem i bólem serca. Piekło to wieczne oddzielenie od Boga, źródła wszelkiego życia i radości. Jednak podkreślała, że Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu daje szansę na nawrócenie aż do ostatniej sekundy życia. Piekło jest tragicznym wyborem kogoś, kto zamyka się od środka. Ten moment zdefiniowania przeznaczenia jest dla nas potężnym przypomnieniem. Każde działanie dzisiaj, każda modlitwa teraz, każdy wybór dobra przybliża nas do przeznaczenia światła i pokoju. By wieczny pokój, punkt kulminacyjny podróży. Gdy decyzja zostanie podjęta, a ewentualne oczyszczenie zakończone, podróż osiąga swój szczyt. Doświadczenie wiecznego pokoju. Dla dusz powołanych do nieba święta Faustyna opisywała ten pokój jako doskonałą komunię. Dusza odnajduje prawdziwe szczęście, wolna od udręk czasu. Jest to pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. W niebie dusza nie tylko kontempluje Boga, ale jednoczy się ze świętych obcowaniem. Dzieli chwałę Bożą w niezrównanej harmonii. Faustyna wierzyła, że obecność Boga jest tak otaczająca, iż dusza czuje się jak kropla wody zanurzona w nieskończonym oceanie miłości i szczęśliwości. Ziemskie troski, bóle ciała, niepokoje umysłu, wszystko to się rozpuszcza. Pozostaje tylko miłość. I jest tu przepiękny punkt w teologii Faustyny. Ci, którzy osiągają wieczny pokój, Nie zapominają o nas, stają się potężnymi orędownikami. Święci w niebie odgrywają aktywną rolę, modląc się za nas, którzy wciąż pielgrzymujemy na ziemi, oraz za dusze oczekujące w czyśćcu. Niebo to wspólnota nieustannej miłości. Dla dusz w czyśćcu wieczny pokój jest pewną obietnicą, która je podtrzymuje. Wiedzą, że cierpienie jest tymczasowe i że czeka je ostateczne objęcie Boga. Zakończenie. Zaproszenie na dziś. Choć podróżowaliśmy przez słowa i wizje o tym, co dzieje się po śmierci, ostateczne przesłanie świętej Faustyny dotyczy w rzeczywistości życia. Dotyczy teraz. Refleksja, z którą nas zostawia, jest jasna. Przygotowanie do życia wiecznego nie zaczyna się na łożu śmierci. Zaczyna się w ten wtorek, w ten czwartek, w środku twojej rutyny w pracy, w cierpliwości do dzieci, w ciszy twojej porannej modlitwy. Święta Faustyna mocno wierzyła, że musimy żyć w nastrojeniu na Boga, póki nasze stopy wciąż dotykają tej ziemi. Musimy być czujni, szukając Boga w małych gestach. Modlitwa nie powinna być ucieczką tylko w chwilach rozpaczy, ale stałą rozmową. Sakramenty, Eucharystia i spowiedź są niezbędnym pokarmem i lekarstwem dla duszy. Przede wszystkim zaprasza nas ona do kultywowania miłosierdzia. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Każdy akt dobroci jest cegiełką w budowie naszego wiecznego mieszkania. Uznanie naszych błędów, szukanie pokuty i ufność w dobroć Boga to bezpieczna droga. Nie czekaj na ostatnią chwilę, by szukać pojednania. Zrób to dzisiaj. Boże miłosierdzie nigdy nie zawodzi i jest dostępne teraz, gdy czytasz lub słuchasz tych słów. Życie ze świadomością, że śmierć nie jest końcem, lecz kontynuacją, zmienia sposób, w jaki patrzymy na życie. Zdejmuje ciężar strachu i zastępuje go lekkością nadziei. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że twoja dusza pragnie tej prawdy. Niech wizje świętej Faustyny przyniosą pokój twojemu sercu i odnowią twoją wiarę w obietnicę wieczności. I zanim odejdziesz, ostatnia ważna prośba. Jeśli ta treść dotknęła twojej duszy, udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje pocieszenia lub ma wątpliwości co do życia po śmierci. Bądź i ty apostołem nadziei. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nadal otrzymywać refleksje, które budują ducha. Niech Boże miłosierdzie otacza Ciebie i Twoją rodzinę dziś i zawsze. Zostańcie z Bogiem i do naszego następnego spotkania.